Wędkarski Szczecinek po raz czwarty. Państwa i moim gościem jest tradycyjnie Mariusz Getka.
Dzień dobry, witam Państwa.
Mariusz, w czwartek decyzja burmistrza Jerzego Hardie-Douglasa o powołaniu cię na stanowisko pełnomocnika tegoż burmistrza, czyli naszego burmistrza, do spraw turystyki wędkarskiej. To wyróżnienie czy kara?
Nie oceniam tego w kategoriach wyróżnienia ani kary. Jest jakaś praca, którą trzeba wykonać. Szczecinek na to zasługuje, mamy ogromny potencjał, wiele rzeczy trzeba zrobić, wiele rzeczy poprostować. Bardzo rybne jezioro, stanica wędkarska, która będzie sprzyjała rozwojowi wędkarstwa. Wspaniały, cudowny region, bo przecież obwód rybacki Jezioro Trzesiecko to nie tylko Jezioro Trzesiecko, ale również inne jeziora, 6 kolejnych jezior. Mniejsze, większe akweny, piękne łowisko karpiowe, chociażby Jezioro Lipnica czy Jezioro Leśne, które leży na terenie administracyjnym miasta. Plany na duże imprezy, zarybiania, to wszystko będzie w moich kompetencjach. Mam nadzieję, że wędkarze lokalni, bo przecież w sumie chodzi głównie o ich dobro, ale również ci przyjezdni docenią to, że burmistrz miasta Szczecinek jako chyba pierwszy w Polsce zdecydował się na powołanie pełnomocnika do spraw wędkarstwa, rybactwa i turystyki wędkarskiej.
Rozumiem, chyba takim najtrudniejszym zadaniem to będzie jednak gospodarowanie tą stanicą, inwestycja za 1 milion złotych. No trzeba to wszystko dopilnować, żeby tam po prostu grało.
Tak, stanica, tak jak większość obiektów sportowych w mieście, przejdzie pod OSIR. Musimy opracować regulamin korzystania z tej stanicy. Oczywiście nie chcemy tego robić w odizolowaniu od wędkarzy, szczególnie wędkarzy z koła Jesiot w Szczecinku. Ja już poprosiłem wiceprezesa Andrzeja Konkola i członka zarządu Jarka Liniewicza o zorganizowanie spotkania z całym zarządem koła Jesiot. Trzeba te sprawy przedyskutować. Trzeba się zastanowić, ile łódek z koła, bo przecież koło dysponuje 30 łódkami, na stanicy będzie stało na stałe. Inne łódki będą oczywiście służyły, mam taką nadzieję, podczas imprez, które będziemy rozgrywali, więc zorganizowanie stanicy, podzielenie miejsc, opracowanie regulaminu będzie to zadanie czasochłonne. Natomiast wydaje mi się, że we współpracy z wędkarzami, z władzami Ośrodka Sportu i Rekreacji, czy z władzami naszego miasta z pewnością osiągniemy porozumienie, które będzie satysfakcjonowało wszystkie strony. Poza tym myślę, że wędkarze przyjezdni również będą mieli wiele korzyści z tego, że stanica na tym bardzo rybnym akwenie, bo do takich zaliczam Jezioro Trzesiecko, się znajduje, co będzie z korzyścią dla nas wszystkich.
Czyli damy radę.
Jak zawsze mówię to od lat, jestem optymistycznie nastawiony, damy radę.
Sezon wędkarski coraz bliżej, przynajmniej dla tych wędkarzy, którzy tradycyjnie rozpoczynają w kwietniu, w maju połowę. Byłeś na kolejnej dużej imprezie dla wędkarzy, imprezie tak w cudzysłowie mówię, bo to targi, czyli takie bardziej komercyjne, ale tam, gdzie wędkarze zjeżdżają, gdzie przyglądają się jakieś nowości wędkarskie na pewno też były w Sosnowcu chyba, prawda?
Tak, targi w Sosnowcu. Pierwszy raz Rybomania zagościła na Śląsku. Jako lokalizację wybrano Halę Silesia w Sosnowcu. Wielka impreza, kolejny raz chylę czoła przed Piotrkiem Kamińskim, organizatorem tychże targów. Dla mnie coś nowego. Jako wędkarz morski, jako wędkarz z Pomorza pojechałem na Śląsk, spotkać się, skonfrontować swoją wiedzę, swoje poglądy na temat wędkarstwa z wędkarzami z tamtego regionu i byłem zaskoczony. Okazuje się, że wielu Ślązaków przyjeżdża w nasze strony odpoczywać, w takich kuluarowych rozmowach to wychodziło. Jeżdżą na jeziora w okolicach Szczecinka, w okolicach Czaplinka, Pojezierze Drawskie nie jest im obce. Zwrócili mi uwagę na wiele rzeczy, które ich tutaj nurtują, wiele rzeczy, które chcieliby poprawić. Oczywiście wysłuchałem wszystkiego. Mam nadzieję, że teraz uda nam się z tym coś zrobić. Niemniej jednak targi jako targi to przede wszystkim mnóstwo sprzętu wędkarskiego. Pokazy tegoż sprzętu. Pierwszy raz w naszym kraju ja jako mistrz Europy mogłem testować przynęty morskie w olbrzymim akwarium. Pierwszy raz sam mogłem zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to funkcjonuje, jeżeli chodzi o prowadzenie przynęt morskich. Do tego zobaczyłem wiele nowinek wędkarskich, które nie były pokazywane chociażby w Poznaniu, z czego jestem zdziwiony, bo wydawało mi się, że poznańska impreza będzie największa. Kilkanaście tysięcy ludzi przez 3 dni trwania imprezy odwiedziło targi Rybomania, tą edycję sosnowiecką. Wszystkie media, występowałem też w lokalnych telewizjach, w lokalnych radiach, oczywiście nie omieszkałem, skorzystałem z okazji, zaprosiłem wielu wędkarzy ze Śląska w nasze wspaniałe regiony. Mam nadzieję, że odczujemy to jakoś w sposób wymierny. Cóż, do listopada mamy spokój, w listopadzie mamy targi w Lublinie, kolejną edycję, później luty znowuż Poznań i marzec Śląsk. Gdzie? Nie wiem jeszcze w jakim mieście, bo co do Sosnowca organizator się zastanawia, ale na pewno na Śląsku też te targi będą.
Mariusz, masz wiedzę na temat procedur przetargowych na jeziora podszczecineckie, przynajmniej jakąś nieoficjalną. Możesz coś nam ujawnić?
To nie jest wiedza nieoficjalna, dlatego że RZGW już nie ukrywa, że jezioro Wielimie, bo to jest jakby akwen, który stał się taką perełką na mapie wędkarskiej całej Polski. Okazało się, tego też się dowiedziałem na Śląsku, że jezioro Wielimie okrzyknięte zostało najlepszym jeziorem, najlepszym zbiornikiem stałym, właściwie no jeziorem sandaczowym w Polsce. Dla mnie to jest niesamowite, że jezioro, które leży, które graniczy z miastem Szczecinek, na którym nie było zarybień przez wiele, wiele lat przecież, ale które też nie było odławiane przemysłowo przez spółkę rybacką, tak szybko stało się sandaczową mekką. Przyjeżdżali tu wędkarze, to o czym już mówiliśmy wcześniej w naszych programach, z całego kraju. Okazało się, że wielu Ślązaków, najczęstsze pytanie, kiedy ludzie się dowiadywali, że jestem ze Szczecinka, brzmiało, a co z jeziorem Wielimie? No cóż, jest wiadomość dobra i niedobra. Dobra wiadomość jest taka, że konkurs został rozstrzygnięty, że w końcu woda będzie miała gospodarza. Natomiast niedobra wiadomość jest taka, że właścicielem, użytkownikiem rybackim tego akwenu została ponownie spółka rybacka, która przez wiele lat na tym akwenie rybaczyła. Jakie będą tego konsekwencje, jakie będą tego skutki, nie wiem jeszcze. Czy spółka rybacka pozwoli na wędkowanie z łodzi? Też nie wiadomo, dlatego że w poprzednich latach nie można było tego robić. Jedna wielka niewiadoma. Szkoda, że nie wygrała tego gmina wiejska Szczecinek, która bardzo zabiegała o pozyskanie tego obwodu rybackiego. Niestety obecny system prawny jakby nie faworyzuje samorządów lokalnych, co jest, uważam, bolączką i pewną niesprawiedliwością, bo kto może lepiej wiedzieć niż samorządowcy, czego dana woda potrzebuje, z czego mogą żyć, z czego może żyć społeczność lokalna. A mam nadzieję, że wkrótce w naszym kraju, a obecnie trwają prace nad zmianą prawa wodnego, dojdzie do takiej sytuacji, że jednak samorządowcy będą mieli, że priorytetem dla nich będzie pozyskiwanie wód, a prawo będzie to umożliwiało, bo tylko w ten sposób możemy mówić o rozwoju regionu, o intensywnym rozwoju turystyki wędkarskiej. Szkoda. Z tego, co się orientuję, odwołanie jeszcze trwa. No może uda się coś zrobić, natomiast jestem nie do końca przekonany, czy będzie to skuteczne.
To samo jest z jeziorem Wierzchowo. Kilka dni temu RZGW otworzyło oferty przetargowe, tam też o przejęcie tego jeziora, na którym łowią szczecineccy wędkarze bardzo często zresztą. Stara się to Towarzystwo Przyjaciół Jeziora Wierzchowa. Nie znasz tam jeszcze tego wyniku.
Nie znam rozstrzygnięcia tego konkursu, natomiast od otwarcia kopert na jeziorze Wielimie do ogłoszenia wyników tego konkursu minął niemalże miesiąc, więc tutaj w jeziorze Wierzchowo, w przypadku jeziora Wierzchowo będzie podobna sytuacja. Nie sądzę, żebyśmy szybko dowiedzieli się, kto jest użytkownikiem rybackim. Jezioro Wierzchowo, mekka szczupakowców, wędkarzy, którzy uganiają się za okoniami. Jezioro znane w całej Polsce, bo przecież Orawka jest słynna w całym kraju, nie tylko w kraju. Przyjeżdżają tu wędkarze i ze Śląska, i z Polski Centralnej, również z Mazur, bo kilku takich tam spotkałem. Okazało się, czego dowodem był również rok ubiegły, że bez zarybień to jezioro bardzo szybko powróciło do świetności. Życzyłbym sobie, żeby nowy użytkownik rybacki postawił przede wszystkim na wędkarzy, nie na odłowy przemysłowe. Program Natura 2000, którym jest objęte to jezioro, jakby wprowadza pewne obostrzenia, natomiast Te obostrzenia muszą być jeszcze egzekwowane, tak? To nie może być tak, że w umowie jest napisane jedno, a ktoś robi drugie. Szkoda, ja uważam, że tak atrakcyjne wody jak jezioro Wielimie, jezioro Wierzchowo powinny być przeznaczone tylko i wyłącznie dla wędkarzy, gdyż z tego będą żyli wszyscy. Jeżeli użytkownikiem będzie spółka rybacka, tak jak to jest w przypadku jeziora Wielimie, będzie z tego żyła grupka osób, a chyba nie o to chodzi w rozwoju regionu.
Rozumiem. Trzesiecko, Wilczkowo to chyba jeziora, które w cudzysłowie tak mają spokój, jeżeli chodzi o operat rybacki, ale gorzej już jest z tego, co słyszałem, z tymi pozostałymi pięcioma jeziorami wchodzącym w skład obwodu rybackiego jeziora Trzesiecko.
Użytkownikiem obwodu rybackiego jeziora Trzesiecko jest Polski Związek Wędkarski i Okręg Koszalin. Jak wszyscy wiedzą, sytuacja okręgu jest skomplikowana, mówiąc delikatnie. Cały zarząd okręgu został nie tak dawno zawieszony przez Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego. Do okręgu został wprowadzony komisarz. Jutro odbędzie się spotkanie prezesów wszystkich kół w okręgu z komisarzem. Wtedy poznane zostaną jego plany. Ja na tym spotkaniu nie będę, gdyż prezesem już nie jestem. O ile w przypadku jeziora Trzesiecko i jeziora Wilczkowo jestem spokojny o to, że wszystkie zarybienia są wykonywane tak, jak być powinny. Nie jest żadną tajemnicą, że przecież finansuje to miasto Szczecinek, więc ta ryba tutaj jest. Natomiast nie mamy sytuacji, nie wiemy, jaka jest sytuacja pozostałych pięciu jezior. Jeżeli pozostałe jeziora nie były zarybiane w sposób prawidłowy, istnieje oczywiście ryzyko tego, że ktoś się może o to upomnieć. Konsekwencje tego mogą być takie, jak w przypadku rzeki Parsęty czy rzeki Wieprzy, że możemy utracić obwód rybacki. Mam nadzieję, że braki zarybieniowe, jeżeli takowe są, bo być może ich nie ma, nie są na tyle poważne, żeby ta sytuacja mogła się tutaj ziścić. Niemniej jednak wiem, że referat ochrony środowiska w naszym ratuszu szczecineckim wystąpił do okręgu PZW w Koszalinie o informację na temat tego, czy są niedorybienia i jeżeli są, to w jakim stopniu te akweny są niedorybiane. Jeżeli będziemy mieli te informacje, będziemy mogli się wtedy zastanawiać dalej, co z tym fantem zrobić. Ja jednak cały czas mam nadzieję, że tam jest wszystko w porządku, bo jakby nie patrzeć, te jeziora są bardzo, bardzo atrakcyjne dla naszych wędkarzy. Z tych jezior do okręgu koszalińskiego PZW wpływa znaczna część pieniędzy, bo to jest nie tylko 1200 szczecineckich wędkarzy zrzeszonych w Jesiotrze, ale również wędkarze z Bornego Sulinowa, wędkarze z Barwic czy z innych kół w naszej okolicy. Więc utrata takiego obwodu dla okręgu byłaby już gwoździem do trumny, a tego nikomu nie życzymy, przede wszystkim nam, wędkarzom.
Parsęta, prace trwają.
Oczywiście, jeżeli chodzi o rzekę Parsętę, obwód rybacki rzeki Parsęty, pozyskanie tej rzeki, prace trwają. Jesteśmy na etapie przygotowania operatu. Do 15 czerwca mamy czas. Nie o wszystkich rzeczach mogę mówić z uwagi na to, że nasi konkurenci Słuchają, uważnie słuchają, wyciągają wnioski. Ja mam nadzieję, że to nam się, pozyskanie tego wodu rybackiego nam się uda i będzie to kolejny dowód na to, że samorządy najlepiej potrafią gospodarzyć na wodach, bo mamy bardzo ambitny plan w przeciągu kilku lat zrobić naprawdę łososiowo-trociowe Eldorado, alternatywę dla wędkarzy, którzy jeżdżą do Szwecji, którzy jeżdżą do Finlandii, Norwegii poławiać ryby, poławiać salmonidy. Jestem pewien, że nam się uda, jestem pełen optymizmu i mam nadzieję, że tak będziemy też mówić w lipcu po wygranym konkursie.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.